Cześć i czołem, witam was w nowej serii, tym razem jest to Don't Starve, ja oczywiście nazywam się Kerlik. I zacznijmy sobie nową grę. Tak szczerze mówiąc, nie grałem w to nigdy, tutaj tak testowo sobie zrobiłem save, zobaczyłem, o co w tym chodzi i tak dalej. Generalnie myślę, że to jest dosyć ciekawa gra, trochę przypomina mi Project Zomboid. Chodzi tu przede wszystkim o to, żeby przetrwać, tak jak zresztą sam tytuł mówi, Don't Starve. Abyśmy oczywiście nie umarli z głodu. No i dobra, mm, może wam to się spodobać, dajcie mi oczywiście znać. Mamy tutaj do wyboru różne postacie, niestety z tego co widzę są nieodblokowane, póki co mamy tylko tego The Gentleman Scientist. E, I sobie go weźmiemy oczywiście, bo innej opcji nie ma, póki co. Jeszcze nie wiem, jak to odblokować i tak dalej. E, tutaj sobie mamy ustawienia e, tego świata, jak będzie wyglądał, e, czy ma być dużo tam żarcia, tych marchewek i tak dalej. E, tutaj nie będziemy też mieszać, bo to jest nasza pierwsza gra, e, zatem po prostu sobie <clears throat> zaczniemy. Tu mamy ekran wczytywania, dosyć taki fajny, oryginalny jest styl tej gry, taki trochę komiksowo, kojarzy mi się z taką bajką, ale cholera nie pamiętam, jak ona się nazywała. Leciała na Cartoon Network o jakimś takim dziwnym psie na jakiejś farmie. No, pamiętam, że zawsze przerażała mnie ta bajka, gdy byłem mały, teraz zapewne już nie, ale gdy miałem jakieś osiem dziewięć lat, to nie wspominam jej najmilej. No musimy coś znaleźć do jedzenia, zanim nadejdzie noc. A noc się zbliża nieuchronnie, a w nocy <clears throat> z tego co zauważyłem, niestety pojawiają się stwory, które nas yy, jedzą, nie wiem, po prostu nas zabijają. Musimy jak najszybciej rozpalić ognisko. Znaczy to, gdy będzie się yy, ściemniać, to już będziemy się tym zajmować. Yy, mamy tutaj yy, robienie różnych przedmiotów, coś w stylu, nie wiem, Minecrafta. Crafting w takich grach jest oczywiście standardem, nic takiego nowego tu nie ma. Musimy zebrać patyki i jakieś kamienie i tak dalej. Zrobimy sobie z tego siekierkę jak najszybciej.
Będziemy sobie to wszystko oczywiście na razie zbierać. Ja zobaczę tylko, która jest godzina, żeby odcinki oczywiście będą trwały jakoś dwadzieścia minut. Jeśli macie tam jakieś porady, bo ja nie będę czytał na tej, o tej grze specjalnie w internecie. E, chcę ją poznać sam, więc po prostu będzie to na ślepo, bez żadnych tam o, zrobimy to i to i to i tak dalej. Myślę, że to będzie dla mnie najprzyjemniejsze w doświadczaniu tej gry. Tu mamy jakieś tam jagody. Z tego co widzę, to tutaj jest e, żołądek, czyli oczywiście im mniejszy jest ten pasek, tym bardziej nasza postać jest głodna. Tutaj mamy zdrowie, czyli nie wiem, jak będziemy walczyć z jakimiś potworami, czy z czym innymkolwiek, to oczywiście to zdrowie będzie ubywać. Tutaj mamy mózg, to to nawet nie wiem, do czego jeszcze nie, konkretnie służy. Jeśli graliście w Don't Starve, to podpowiadajcie mi w komentarzach, ja oczywiście będę wszystko czytał. E, jeśli macie dla mnie jakieś tam porady, to dawajcie znać. Generalnie widzę, że świat jest całkiem zróżnicowany. Mamy pustynię, jakieś wyjałowione tereny. E, I tak dalej. I co? I teraz tak, możemy sobie zrobić torch, czyli pochodnie. Prototyp. E, nie będziemy jeszcze tego robić. Survival. Tu mamy trap, czyli pułapkę. I z narzędzi jeszcze nie możemy niestety stworzyć axe, ponieważ nie mamy żadnego, nie wiem, kamienia, tak? Jeśli się nie mylę, to jest kamień flint. Nie mamy flinty. Nie wiem, zbierać to drewno, te kamienie i na razie musimy znaleźć flintę jakąś. Tylko gdzie? To ja nie wiem. Możemy sobie tak przestawiać, to jest mniej więcej trójwymiarowy świat. Możemy sobie Q i E zmieniać jakby kąt widzenia. To jest kamień, który z tego co wiem można rozłupać. Tym się zajmiemy oczywiście, gdy będziemy mieli już jakiś młotek czy cokolwiek innego. Z tego co wiem, jest tutaj młotek, pickaxe, kill off, przepraszam. Tak. To jest flinta? Tak. Okej, możemy sobie zrobić w końcu nasz nasz pierwszy toporek. Tutaj na dole mamy, jak widzicie, procent tego, procent wytrzymałości tego toporka. Za każde uderzenie ubywa jeden procent.
Zatem no. Z tego co wiem, to tu się buduje jakieś tam obozy. Yy, patrzyłem na tam niektóre gameplaye w, na YouTube, ale też tak dawno temu, więc też nie kojarzę za bardzo. Możemy sobie rozwalić ogni-, rozpalić ognisko, postawić pułapkę, czego na razie nie będziemy robić. Chcielibyśmy zrobić pickaxe. Ściemniło się to ostro. E, tu mamy jakieś dziwne touchstone, cholera wie. Trochę się boję tego aktywować. Nie rozumiem, o co do końca chodzi jeszcze z tym touchstone'em. E, mamy tu marchewki. Je sobie też zbierzemy. Może przy tym rozpalimy sobie ognisko. E, nie powinniśmy atakować przynajmniej póki co tych e, uli, ponieważ z nich wylatują osy, czy tam pszczoły, nie mam pojęcia. Cokolwiek z nich wylatuje, to nie jest dla nas dobre, ponieważ będziemy musieli z tym walczyć. Dobra, i postawiłem sobie jakby pierwsze ognisko. Ognisko wygasa. Jak coś, zatem musimy dorzucać do tego drewna. To nie jest tak, że ognisko pali się nieustannie. I to są takie jakby podstawy, które wiem na temat tej gry. Ojej. Tam mam jakieś marchewki, to będzie myślę pożywienie takie początkowe na start. To chyba jest jakieś małe drzewko, nie będziemy chyba nie za długo uderzać. Pięć ciosów i chyba jest dziesięć na takie większe. Nie liczyłem teraz, ale chyba jest około dziesięć. No zaraz dorzucimy drewna, to zobaczycie, o czym mówię. Dostałem tę grę od znajomego na Steamie. Dał mi kod do bety, gdy ta gra jeszcze była chyba w becie. Ale w nią w ogóle nie grałem. A stwierdziłem, że po prostu z wami sobie zagram i, i dowiemy się, o co w tym wszystkim chodzi. Eee, możliwe, że kolejnego dnia albo coś takiego zajmiemy się tym touchstone'em. Chociaż może, dobra, jak minie noc, to się nim zajmiemy. Dorzucimy sobie jeszcze co nieco do tego ogniska drewna i zrobimy sobie nasz kilof. Kilof, który nam pomoże. Możemy mieć również pochodnie. Aczkolwiek sam nie wiem do końca, na czym to polega. Mamy pułapkę.
Eee, tu mamy bird trap, czyli pułapkę na ptaki. Eee, tu możemy łapać małe zwierzątka. Nie do końca też wiem, na czym polegają te pułapki, poza tym, że trzeba postawić to, czy trzeba postawić to w konkretnym miejscu, czy po prostu byle gdzie, żeby to, żeby jakieś tam przypadkowo jakieś zwierzę na to nadepnęło, weszło w to. Eee, mamy tu jakąś science, naukę. Niestety nie mam pojęcia jeszcze, o co chodzi z tym science. Eee, niestety. Możemy sobie przybliżać i oddalać to wszystko, ale to raczej nie ma sensu, to jest tylko dla mnie taki gadżet. Nawet gdy oddalimy tak daleko, to widać chmury, ale automatycznie ekran i tak powraca do miejsca takiego optymalnego. Tam mam jakieś świetliki. Możliwe, że będziemy mogli jakoś zebrać? Tak myślę. Może, nie wiem. To było dosyć ciekawe. Eee, możliwe, że się da. Stawiam na to, że tak. Bo nawet sama postać mówi, że only if I could catch them. Czyli gdybym tylko mógł je złapać. Dobra, aktywujemy ten touchstone. Nie mam pojęcia, dokąd nas to zaprowadzi. Mam nadzieję, że to nie będzie pierwszy i ostatni odcinek. Hmm. Nie mam pojęcia, co tu się stało w ogóle. Eee, mam wrażenie, że to, że to, to drzewo się poruszyło. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Chyba o nic. Dobra, mamy tutaj ten e, kamień. Pozbędziemy się go. Są tu kamienie. Co my tu zabraliśmy? Okej. Mamy kamienie. E, nitre. Cholera, nie pamiętam. Musiałbym później sprawdzić w słowniku, co to jest nitre. Nikiel? Cholera, nie mam pojęcia. Flinty, tak. E, mamy. Dobra, wypadałoby coś zjeść, bo nasza postać jest w cholerę głodna. A, widzę, że póki co te wszystkie karoty i tak dalej nie starczają.
Chętnie naprawdę wysłucham waszych porad, jak łapać ptaki i tak dalej. Zapewne trzeba robić te pułapki, tak? E, tylko pytanie, czy stawiać je w dowolnym miejscu, czy gdzieś indziej. Mamy tu jeszcze mapę. E, I niestety niewiele mi ona mówi. Gdzie było nasze ognisko, ale chyba gdzieś w tamtą stronę. Dobra, tu gdzieś jest. Tu są te... E, cholera, nasze ognisko wygasło. Było chyba gdzieś w tym miejscu. Niestety nawet nie został po tym ognisku e, popiół. No albo gdzieś jest, a ja go nie widzę. Dobra, nieważne, w każdym razie idziemy gdzieś dalej. Kręcę się póki co w kółko. Będziemy sobie szli, nie wiem, wzdłuż tego wybrzeża. Trzeba znaleźć kolejne kamienie i je rozwalić. To jest mine, czyli zupełnie co innego. To mam złoto jakieś, które nie wiem jeszcze do czego służy, ale się tego dowiemy. I jakoś się z tym zapoznamy. Okej. Flinty też pozbieramy, ponieważ trochę się boję, że nasze narzędzia się będą szybko psuły. Zastanawiam się, zastanawiam się, czy da się tworzyć jakieś trwa, trwalsze te przedmioty, czy jednak one zostają już. Widzę, że akurat mm, kilof się szybciej psuje i zabiera to trzy procent, a nie jeden procent, jak w przypadku mm, siekierki. Dobra, musimy zabrać też jedzenie. To widzę, jakieś bagienka są. I żaby. Ale się bałbym jeść żab. Niestety do wody nie da się wejść. Próbowałem, przynajmniej nie mogłem. Jak widać, nie da się. Może to i dobrze, nie lubię pływać w takich grach. I ponownie robi się ciemno. Wypadałoby zaraz rozpalić ognisko. A to zaraz, jeszcze, jeszcze jest w miarę okej. Zrobimy test, bo zauważyłem, że te ptaki podlatują do tych nasion, żeby je jeść. Zatem. Dobra, najpierw zajmiemy się postawieniem ogniska. Fire pit. Safer, bardziej bezpieczna i efficient. Trwała?
Dobra, spróbujemy to postawić. Dowiemy się, co to jest. No tak, mamy kamienie, jest to bardziej na pewno trwałe. Dobra, zetniemy sobie jeszcze trochę tego... Mm, gdzie jest nasz aks? Trochę tego drewna, ponieważ boję się, że trochę się nam szybko skończy. Drewno w tym ognisku. Zatem trzeba je będzie w miarę szybko do, do jejku, brakuje mi słowa, rozpalać. Dobra, i w tym momencie popsuł nam się, popsuła nam się siekierka. Zaczęło padać. Holy shit. Mam nadzieję, że moje ognisko nie zgaśnie przez to. I jest burza. I pytanie, co w takim momencie mam zrobić? Widzę, że ognisko gaśnie szybciej. Jeśli macie jakieś porady co do tego, to dawajcie mi jak najszybciej, ponieważ czy da się tu jakieś wybudować zadaszenie do ogniska? Ale co my tu mamy? Torch. Pochodnie. To nas nie interesuje póki co. E, fight. Czyli jakieś tam ubranie z trawy. Dobra, zbudujmy to. Dobra, wyglądamy jak jakiś dzikus, ale spoko. Dobra, no wrzucimy to ognia, zanim to wszystko nam wygaśnie. Dostanę jakiś przedmiot, z tego co widzę na Steamie, do naszego ekwipunku. I sam nie wiem, co mam z nim począć. Dobra, myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Tak jak mówiłem, jeśli macie jakieś porady, dajcie mi jak najszybciej znać. Eee, generalnie chodzi mi tylko o to, w, może na początku, jak służą pułapki. Eee, czy jest trzeba stawiać na tych nasionach, czy może gdzieś indziej. Bardzo mnie to interesuje. No i co, do usłyszenia następnym razem. Jeśli podobał wam się ta, ten odcinek, bądź chcecie, żeby ta seria była kontynuowana, to również dajcie mi znać w komentarzach, bądź po prostu dajcie łapkę w górę, abym wiedział, ile osobom, ilu osobom się ta seria podoba. Do usłyszenia, usłyszenia <laughs> przy następnej, przy następnej okazji. Trzymajcie się, na razie. Mówi dla was oczywiście Kerlik. Hej!